W poprzednim odcinku Sons of the Forest. Jakieś pole. No dobra, no to kiedy indziej się... O. Okej. Dzień dobry, panowie. Aha, to jest... Od... Aha, okej, rozumiem, gdzie jestem. No dobra. Także dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, jesteśmy na miejscu. Więc tutaj możecie zobaczyć e, ten wodospad, o którym wam mówiłem wcześniej. I tutaj postawiłem wreszcie sobie taki fundament. Jak widzicie, chcę to zrobić, no... Chcę tu zrobić naprawdę ciekawą konstrukcję. Widziałem to u Farketa. Mianowicie chcę tutaj postawić piramidę. Pytacie się pewnie, po co piramidę? Odpowiedź jest prosta. Bo czemu nie? <laughs> Więc tym oto bardzo miłym tekstem jedziemy dalej. <laughs> Wiecie co, może pójdę też sobie jeszcze w tym jednym odcinku odwiedzić ten drugi bunkier? Ten, wiecie, tam przy tej odległej bazie. Skoro już tu jestem w tej stronie mapy. W ogóle wiecie, że tym można po drzewach jeździć? Całkiem niedawno temu odkryłem. I to w tej okolicy. W koopie. Jeszcze. No nie, ale z bara mi przywalił. <laughs> Czy w jego wypadku można powiedzieć, że z bara? Jeżeli jest tu jakiś filozof języka polskiego, to zapraszałbym do, do nie wiem, opisania, czy można, czy nie wiem. Wszystko jedno. Więc kopiemy. W ogóle tak sobie myślę jeszcze, o czym mógłbym nagrać drugi odcinek z Dying Light dwa, gdybym się podjął tego ostatecznie. I myślę, że... E, myślę, że może zająłbym się tą nową aktualizacją. Szczerze to ja nie lubię robić jakichś, nie wiem, przeglądów nowości, czy coś takiego. No bo wiecie, w grze typu, no tutaj Sons of the Forest, no to, to jest open world. I no wiecie, chodzenie po całej mapie, przechodzenie fabuły od nowa.
Dobra, to już znamy. Dalej trochę mech. Ale trudno. Dzień dobry. No tak samo jest, no nie. Crunch chipsy jakieś tutaj. Wyłączone. Drukarka dalej działa. Tłumik. Dzień dobry. Nie żyje. Łuk bloczkowy. O! Okej. Okay. Nie no, no to to jest porządny łuk. O. Fajna sprawa. W ogóle dowiedziałem się, że w którymś z bunkrów w tym miejscu jest siekiera strażacka? Tak mi się wydaje. I to w tym którymś z bunkrów, w których byłem. Także będę musiał wrócić i ją odnaleźć. Ale to nie dzisiaj, gdyż nie chce mi się. O, jak jasno. Aha, grałem bez podjaśnionej gry. Okej. No to jedziemy. Aha. Ale to nie ma bata, tym samolotem musieli Timmy i Eric przylecieć. <laughs> To jest moja ulubiona teoria spiskowa co do tej gry.
Lekarstwo dla... Przylecieli bez niego. Ha.
Na moje pocieszenie stąd jeszcze jest bardzo daleki fragment drogi. No to zabawa będzie. Okej, więc jesteśmy już w znajomym miejscu. No i teraz pytanie. Co tutaj znajdziemy? No bo dobra, niech tutaj zostanie. To idziemy do środka. Co nas tutaj czeka? Fajnie, że sobie oświetliłem. I okej. Tu na górze chyba nic nie było. I tutaj na dole. Jest, działa. Okej. No to co tutaj mamy? Cutscenka? E. Co jest?
Eric? Timmy? A to Eric. O. Pufton? Co się wydarzyło? <laughs> Okej, teraz ten łuk dam sobie na trójkę. I zobaczymy, jak szybko uda mi się go wyeliminować. A nie mogę go po prostu... Mogę. <laughs> Okej. Obym przez to nie utknął. Proszę, gro, nie chcę utknąć. Okej. O, jak dobrze. To musieli być Eric i Timmy. Huh. Tak, czyli to... Nie wiem. Ale jestem pewien, to muszą być oni. Okej, dzień dobry. Nic tutaj nie ma. Mocowanie do latarki. Okej. Safe in cube. Wewnątrz kostki są bezpieczne. Co? O, zobaczcie, dron. D J I e, Mavic siedem. Dzień dobry. O, okej. Kolejny. Przyjaciel, może lepiej się od razu na podłodze połóż. O. Kolejny e-mail. Departament Matematyki. Chwila. O, to jest to. To jest ten artefakt z The Foresta. O nie. Dobra. No i czyżby tutaj było to samo? Piłka golfowa. Okej. Co to jest? Kij golfowy, okej. Drukarka trzy D. Nie ma nic nowego? Nie ma. Okej.
Ło. Okej. Przyznam, że to było trochę spooky. Kolejny e-mail. Okej, nie rozumiem tej całej konspiracji tego pola golfowego. O co chodzi? Czyżby to ten bunkier, co tam jest? Okej, kolejny ten. Eee, trochę nie chce mi się już z nim walczyć. Halo? O! Uuu, katana. Okej. Stara, dobra przyjaciółka. Kombinezon skórzany. To nie może być zdrowe. Okej. Ciekawe. Hmm. Czy jest tu coś jeszcze? <laughs> Ale spoko. A, podejrzewam, że musiałbym sobie piłkę gdzieś postawić. Dobra. Jest. Gdzie ona jest? Halo? Okej. <laughs> Okay. Ciekawa sprawa. A tu jest ktoś? Dzień dobry. Okej. O. Uuu. Na dwa ciosy. No nieźle. A co my tutaj mamy? Nie rozumiem. Chyba będę musiał obejrzeć jakieś wyjaśnienia fabularne, bo na tę chwilę to do mnie nie dociera. No, poza faktem, że są tu dwie rywalizujące z sobą korporacje. Piszę, że na żywo, okej. Czy mamy na to ubezpieczenie? A, czyli podejrzewam, że tutaj mowa jest o kultystach. U, ale obiadek. Powinniśmy móc to zjeść. <laughs> Dobra, spróbuję.
Okej. Coś mu otworzyliśmy. Także tak jak mówię, jestem pewien, że to Erik. Ale nie jestem pewien jednego. Co mu otworzyliśmy właśnie? Czy to nie jest ten bunkier przy polu golfowym? Ten drugi tam dalej? O którym wspominałem wcześniej? To by miało sens, tam chyba była kamera. Okej. No dobra. Okej, fabularnie gra, szczerze mówiąc, jest całkiem spoko. Tylko zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się zakończy. Dlatego będę się powstrzymywać z oceną. O, witam. Okej. Co to jest? Aha. Ha. Wygrałem. Kolejne drzwi. Okej. Ej, to wygląda naprawdę fajnie. Złota maska. Kultyści. Książka Głęboki Sen.
Although living on the beach might seem like a dream, we have struggles like everyone in my life. And this is Dana Point, California.
Kalifornia. Tylko Toronto! Dobra, no to gdzie to nas zaprowadzi? Do jaskini oczywiście. To się coś dziwnie świeci. Okej. Wyjście. Dobra. Gdzie to nas zaprowadzi? Okej. W tym miejscu. No dobra. Okej, moi drodzy, więc myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał wam. W sumie te dwa odcinki, które dzisiaj nagrałem. Ale pewnie zobaczycie w jakimś tam odstępie. No, powiem wam, że jest naprawdę ciekawe. Ale jak sytuacja się rozwinie, dowiemy się dopiero w następnym odcinku. A zatem dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.